arhn.eu.
Do wczoraj o Dynasty Warriors wiedziałem tyle, że jest to gra, w której biega się facetem i bezlitośnie sieka na plasterki tysiące wrogich żołnierzy. Dzięki PlayStation Plus moja wiedza na temat tej serii uległa znacznemu poszerzeniu i podzielę się nią z wami w dzisiejszym podglądzie. Dynasty Warriors Next to najnowszy dodatek do usługi gier na żądanie PlayStation Plus i tytuł startowy dla konsoli PlayStation Vita. Stylizuje się on na historyczną opowieść omawiającą chińską epokę Trzech Królestw. Ponieważ w rozgrywkę zamieszane są czary i wojownicy potrafiący zamordować cały oddział wojska jednym muśnięciem ostrza, zakładam, że walory edukacyjne gry są tu raczej znikome. Jej sercem zdają się być potyczki, w których wcielamy się w jednego z czterech dowódców armii. Mapa poziomu podzielona jest na obszary, które musimy podbić, by zwyciężyć pojedynek i przejąć kontrolę nad planszą. Rozgrywka przybiera formę slashera, tylko że na imponującą skalę. My i nasza armia kontra setki wrogich żołdaków. Do wyboru mamy standardowy atak i atak silny, a z czasem naładujemy też możliwość wykorzystania ataku specjalnego. Oczywiście, jak przystało na tytuł startowy, gra korzysta dość bogato z dotykowego ekranu, ale robi to w sposób dość niewymuszony. Specjalny ruch aktywujemy uderzając w ekran dwoma palcami, a następnie w zależności od zdolności stukając czy siekając wrogów paluchem. W trakcie walki możemy też wpaść w zasadzkę wroga i wtedy musimy bronić się przed atakującymi w dotykowych QTE. Zdarzają się również pojedynki z generałami, które przyjmują bardzo podobną formę. Między planszami głównej kampanii obserwujemy ekran mapy, gdzie planujemy swój kolejny ruch. Możemy też skorzystać z gambitów umożliwiających rozpoczęcie poziomu z dodatkowymi bonusami. Tytuł charakteryzuje się bardzo ładną jak na Vitę grafiką, stabilną płynnością i nie najgorszym angielskim dubbingiem. Prócz kampanii graczom oddano do użytku również tryb podboju, podobny trochę do planszowego ryzyka, i czteroosobowy tryb koalicji. Całość zabawy sprawiła mi więcej radochy niż się spodziewałem, a skala pojedynków jest imponująca, mimo że żołdacy mają tendencję do pojawiania się i znikania z powietrza. Krótki format pojedynków dobrze sprawdzał się będzie w podróży. Całkiem niezły zabijacz czasu na nudne, zimowe popołudnia.